Siemano ludziska, witam serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej i najsilniejszej ligi świata. Przed nami kolejny odcinek, odcinek, w którym będzie się działo, ale na wstępie muszę was przeprosić, bowiem nie będzie tutaj meczu Chelsea o e, Super Puchar Anglii, czy też Community Shield, jak to tak e, zwał, tak zwał, ponieważ materiał ten przez przypadek skasowałem. Wygrałem to spotkanie, zdobyliśmy puchar, chyba dwa jeden było w tym meczu. Bramki strzelał dla Chelsea Eden Hazard, a dla nas, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, ale na pewno w debiucie zdobył bramkę Lacazette, a tę drugą być może Theo Walcott, no niestety. Ale mój błąd, moja wina, skasowałem ten materiał, bo myślałem, że to no po prostu było wszystko w pierwszym odcinku. No niestety tak nie było, aczkolwiek no konferencja prasowa była przed tym meczem, także tutaj o to możecie być spokojni. W tym odcinku jako tako konferencji prasowej nie będzie, bo to są dwa zwykłe mecze, ale w następnym o i owszem, dlatego już teraz pomału możecie zadawać pytania odnośnie tego, co działo się na rynku transferowym, a jak widzicie, jestem zainteresowany lewym obrońcą Wolfsburga, Ricardo Rodriguezem, który no, może mnie kosztować około trzydziestu milionów euro. Staram się także zakontraktować Saido Berahino. No, młoda, świeża krew także jest potrzebna w zespole, tym bardziej, że no, mamy obecnie Lacazette i Welbecka do dyspozycji, jeśli chodzi o tych typowo napadziorów. Timo Werner, także zawodnik młodego pokolenia, gracz V F B Stuttgart, być może także trafi do naszego zespołu, ale pierwszym zawodnikiem, którego w tym odcinku zakontraktujemy, będzie prawdopodobnie właśnie Berahino, który zgodził się na dołączenie do naszego zespołu, ale kontraktuje także Ricardo Rodrigueza. Klub wyraził sprzedaż tego pana za trzydzieści milionów euro. No ale przed tym mecz, mecz ważny, bo ligowy przeciwko Atletico Madryt, także no nie będzie to łatwe spotkanie z finalistą tegorocznej edycji Ligi Mistrzów. Oczywiście pełen stadion, no bo nie mogło być inaczej, my gramy u siebie, a więc mnóstwo kibiców drużyny z Londynu. Porównanie transferów, akurat w tym przypadku debiuty zawodników Atletico Madryt, jest Savic, jest Felipe Luis. Na u nas na pewno nie zabraknie Lacazette, który no, obecnie jest numerem jeden, jeśli chodzi o napad. Myślę, że jego zmiennikiem będzie Danny Welbeck, oczywiście jeśli będzie w dobrej dyspozycji. Zatem usiądźcie wygodnie, rozsiądźcie się, przygotujcie się, bowiem przed wami składy obu zespołów. Petr Čech, Bellerin, Mertesacker, Kościelny, Monreal, Ramsey, Cazorla, Ozil, Sanchez, Lacazette, Walcott. To podstawowa jedenastka drużyny z Londynu.
Ławka rezerwowych dosyć mocna, więc no, w tym sezonie Arsenal będzie miał czym grozić drużyny przeciwne, czym straszyć. A oto zestaw podstawowej jedenastki, jeśli chodzi o Atletico Madryt. Oblak, Juan Fran, Savic, Godin, Luis, Saul, Thiago, Gabi, Koke, Vietto, Griezmann. No i równie silna ławka rezerwowych, w tym Fernando Torres, jeden z no, bardzo dobrych zawodników Atletico Madryt, który wrócił do tego zespołu po wielu latach przerwy. No to co? Zaczynamy zero do zera. Zobaczymy, jakim rezultatem ostatecznie zakończy się ten mecz. Pierwsza okazja w tym meczu należy do Alexisa Sancheza. Ten dostał wyśmienite podanie od kolegi z drużyny, aczkolwiek był na pozycji spalonej, o czym za moment się przekonacie. trzydziesta minuta, trzydziesta ósma minuta meczu i to mogło być prawdopodobnie prowadzenie jeden do zera, gdyby nie to, no że tutaj Chilijczyk zbyt wcześnie wyszedł przed linię obrońców. czterdziesta druga minuta, świetny rajd Ozila, to on odegrał główne skrzypce w tej akcji. Aaron Ramsey będzie tutaj szukał partnera z drużyny, no ale to podanie nie było dobre. No i nadal zero do zera po czterdziestu pięciu minutach gry. Przed nami druga część tego spotkania, na pewno w obu zespołach będą szykowały się zmiany. Dużo sił kosztował ten mecz, jak widać Diego Godina ciężko oddycha, Lacazette spokojnie schodzi z boiska, on wie, że jeszcze jego moment w tym meczu na pewno nadejdzie. Oby tak było, Arsenal Atletico Madryt zero do zera. W drugiej części już od samego początku na boisku pojawia się kto nie inny jak właśnie Jack Wilshere wraz z Czaką. Ci dwaj środkowi pomocnicy zasilą szyki po, w linii pomocy w drużynie Arsenalu. No i pierwsza akcja, tutaj postraszyć postanowił Alexis Sanchez wraz z Lacazettem. Świetne podanie od Francuza, ale niewiele pomylił się Chilijczyk, a już w czterdziestej siódmej minucie mogło być jeden do zera dla drużyny Kanonierów. No ale tym razem bramkarz Oblak no, był bezrobotny. Zobaczymy, co będzie się działo w kolejnej akcji. No nic, nic, ponieważ w tym meczu była nuda, jedna wielka nuda. zero do zera podział punktów i po jednym z oczek otrzymują obie drużyny. Mimo sporej walki w środku pola, no nie było takich klarownych sytuacji, by któraś z drużyn mogła tutaj zdobyć bramkę. Nie popisał się Lacazette, nie popisał się także Alexis Sanchez, czy też Mesut Özil, od którego wymaga się no, świetnych asyst, tym bardziej po poprzednim sezonie. Mamy więc wynik zero do zera. Przed nami jeszcze jedno spotkanie w tym odcinku, zatem bądźcie cierpliwi, no, oprócz oczywiście odcinków transfery.
No, na pewno jakieś będą zakontraktowane. Jeden strzał celny Atletico, zero moich, no ale na pocieszenie Ricardo Rodriguez wzmacnia szyki defensywne mojego teamu. Bardzo dobrze zapowiadający się zawodnik. I czyżby w drugą stronę powędrował Nacho Monreal, dziewiętnaście i pół miliona, tyle daje Wolfsburg za tego zawodnika. No swoją drogą wie, że straci miejsce w podstawowej jedenastce na rzecz Ricardo Rodrigueza, dlatego pewnie szuka sobie miejsca gdzieś, gdzie będzie podstawowym członkiem jedenastki. No ale przed nami drugie ligowe spotkanie w tym odcinku. Będzie to mecz P S G kontra Arsenal Londyn. Tym razem przenosimy się na francuski stadion i tam będziemy walczyć przeciwko drużynie polskiego zawodnika Grzegorza Krychowiaka. W tym meczu debiutuje dwudziestodwuletni obrońca, lewy obrońca ze Szwajcarii Ricardo Rodriguez, zakupiony za trzydzieści milionów euro. Tak prezentuje się właśnie ten zawodnik z numerem dwa na plecach i na spodenkach. A oto skład drużyny P S G: Kevin Trapp, Aurier, Silva, Marquinhos, Kurzawa, Krychowiak, Motta, Verratti, Di Maria, Cavani, Pastore. No i równie solidna ławka rezerwowych z Dawidem Luizem czy Benem Arfą, a także doświadczonym Maxwellem, jeśli chodzi o linię defensywy. Za moment zobaczymy także skład Arsenalu Londyn i oto i on: Czech, Bellerin, Mertesacker, Kościelny, Rodriguez, Ramsey, Cazorla, Ozil, Sanchez, Lacazette i Walcott, a także dosyć zaawansowana ławka rezerwowych, w tym Ross Barkley, który no, niedawno trafił do drużyny z Londynu. Zobaczymy, czy będzie mu dane zagrać w tym spotkaniu. Póki co pressing drużyny z Arsenalu, fatalne wybicie Trappa, które wykorzystuje Lacazette i zero do jednego w dziewiętnastej minucie meczu staje się faktem. Świetnie wykorzystany błąd drużyny francuskiej przez zespół z Anglii. No, fatalne, fatalne wybicie Kevina Trappa. No, masakrycznie, masakrycznie słabo postąpił w tej sytuacji i ten prezent wykorzystał francuski snajper, który trafia w tym sezonie ligowym po raz pierwszy do bramki dla swojego klubu. Kolejna akcja już za moment na pewno będzie pokazana. Aaron Ramsey przy piłce podaje do Theo Walcotta, Theo Walcott do Bellerina, Bellerin mocne uderzenie z dystansu, ale tym razem Kevin Trapp z, do spółki z kolegą wybijają piłkę na rzut rożny. No troszeczkę zamieszania, troszeczkę nerwowości. Nie jest to bez wątpienia dobre spotkanie w wykonaniu niemieckiego bramkarza, bowiem wszystkie jego dotychczasowe interwencje były bardzo nerwowe i niepewne. Kolejna akcja, Lacazette podaje na dół do Theo Walcotta, ten rozpędza się, będzie chciał pokonać Trappa, ale tym razem niemiecki golkiper poradził sobie naprawdę wyśmienicie, potwierdzając tym samym swoją klasę. No i do przerwy mamy wynik zero do jednego dla drużyny gości, czyli kanonierzy prowadzą po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Na Państwa ekranach właśnie Mesut Özil do spółki z Cavanim, zero do jednego.
Czy będzie więcej bramek w drugiej części tego meczu? No mam nadzieję, że tak, bo czekają na to kibice i czeka na to przede wszystkim również trener, który chce zdobywać tych bramek jak najwięcej. Ponownie zmiany po pierwszej połowie. Tuż po rozpoczęciu drugiej na boisko, na boisku zameldował się Ross Barkley oraz Xhaka. Ci dwaj panowie będą starali się łatać dziury w środku pola i zobaczymy, czy to im się uda. Lacazette poszukał Barkleya, ten w swojej pierwszej indywidualnej akcji w tym meczu, sześćdziesiąta druga minuta. Będzie szukał klubowego partnera, nie postanowił zejść do środka pola karnego, uderza i to jest bramka, sześćdziesiąta trzecia minuta. Tak właśnie cieszy się angielski młody środkowy pomocnik ofensywny, który w tym momencie zachował się jak rasowy skrzydłowy, zdobywając gola na dwa do zera dla swojej drużyny, a tym samym zapewniając już e, taką, że tak powiem, że tak to nazwę, e, no spokój, spokój przede wszystkim i mm, opanowanie swojej drużynie, bowiem dwa do zera no to jest już dużo pewniejsze prowadzenie, aniżeli tylko jedną bramką. I kolejny stały fragment gry wykonywany przez zespół Arsenalu. Świetnie głową zgrał tę piłkę do swojego klubowego partnera i Mesut Özil. Klasa sama w sobie, nic dodać, nic ująć, to po prostu było wyśmienite podanie chyba od Alexisa Sancheza w kierunku Niemca albo od Aleksandra Lacazette'a. Za moment zobaczymy to na powtórce, ale to, co zrobił Mesut Özil w tym momencie, no to jest po prostu nieprawdopodobne. Świetne zagranie i wygranie pojedynku bark w bark z obrońcą, następnie lob. To po prostu tak powinien wyglądać lob nad bramkarzem. Kiedy jest mało miejsca, a potrzebna jest precyzja. Mesut Özil po raz kolejny potwierdza, jak ważnym zawodnikiem jest dla londyńskiego zespołu. trzy do zera po no, niemalże całej drugiej połowie. Czy coś jeszcze w stanie jest tutaj zrobić zespół z Francji? Zobaczymy. No, paryski klub w tym momencie niezbyt dobrze sobie radzi. Özil w kolejnej akcji, tym razem indywidualnie, no, zaskoczył na pewno tym rajdem klubowych partnerów, jak i zespół rywali, bowiem zawsze szuka bliżej i lepiej ustawionego kolegi. Tym razem niestety Niemiec nie trafia do bramki. No ale nie to jest ważne. Ważne jest to, że zespół po raz kolejny udowadnia swoją ambicję, swoją walkę i to, że przekłada to się wszystko na zdobywanie goli. zero do trzech, takim rezultatem kończy się to spotkanie i niewątpliwie zawodnikiem meczu w tym spotkaniu powinien zostać niemiecki, niemiecki skrzydłowy bądź też pomocnik ofensywny Mesut Özil. Ja dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli Wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco i czekam na Wasze pytania odnośnie, no właśnie, odnośnie mojej drużyny, odnośnie transferów, odnośnie wszystkiego. To będzie w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!